Ja już wracam, oto ja, a przed wami nowa nuta ta. To już czas wracać na YouTube, bo dawno piosenki nie robiłem już. Dlatego wracam i nagrywam dalej piosenki i filmy, to jest mój znak. Więc ze mną, widzowie, rusza czas, bo ta piosenka to już właśnie ta czas. Więc już wróciłem, bo to już było czas. Witajcie w kolejnej piosence mojej, a w tej piosence to poznacie mnie, bo jak widzicie na teledysku swym basen jest. I nie tylko sen, bo już wróciłem i to już mój czas, bo ta piosenka to na YouTubie będzie na hicie, już to już czas. Bum, to już wróciłem, bo to był już mój czas. Basen koło mnie, a słońce świeci w dal, bo to już czas, bo to już mój czas. Już jest, nagrywam tą piosenkę razem z kolegami, bo to jest mój sen. Niestety kolegów nie będzie na teledysku, bo niestety musieli gdzieś pójść. Ale nagrywałem tą piosenkę z kolegami, niestety nie było ich słychać, bo mikrofonu nie mieli. A ja miałem, bo to jest mój czas. Winie coś śpi, a ja jestem sam, to i tak mam w sercu blask i sen. Bo to jest mój czas, bo to jest mój czas, to jest. To miało być w dal, więc idziemy naprzód i tak czy znany dal. Bo to już jest czas, bo to już jest czas, więc idziemy na dół, Natan koło mnie. Więc to już jest czas, więc to już jest czas. Bum, to już wróciłem, bo to był już mój czas. Basen koło mnie, a słońce świeci w dal, bo to już czas, bo to już mój czas. Już jest, nagrywam tą piosenkę razem z kolegami, bo to jest mój sen. Niestety kolegów nie będzie na teledysku, bo niestety musieli gdzieś pójść. Ale nagrywałem tą piosenkę z kolegami, niestety nie było ich słychać, bo mikrofonu nie mieli. A ja miałem, bo to jest mój czas. Moja tajna baza i cały świat. Więc to już poznasz czas. No przepraszam was, widzowie, że dawno piosenek nie było, ale wróciłem i teraz będą nowe piosenki i tak dalej już jest. Bo to jest mój czas, bo to jest mój czas. To jest mój czas. Bo to jest mój czas, bo już mój czas. Moja tajna baza i cały świat, więc to już poznasz czas. No przepraszam was, widzowie, że dawno piosenek nie było, ale wróciłem i teraz będą nowe piosenki i tak dalej już jest. Bum, to już wróciłem, bo to był już mój czas. Basen koło mnie, a słońce świeci w dal, bo to już czas, to już czas, bo to już mój czas, bo to już mój czas. Już jest, nagrywam tą piosenkę razem z kolegami, bo to jest mój sen. Niestety kolegów nie będzie na teledysku, bo niestety musieli gdzieś pójść. Ale nagrywałem tą piosenkę z kolegami, niestety nie było ich słychać, bo mikrofonu nie mieli.
A ja miałem, bo to jest mój czas, już jest. Nagrywam tą piosenkę razem z kolegami, bo to jest mój sen. Niestety kolegów nie będzie na teledysku, bo niestety musieli gdzieś pójść. Ale nagrywałem tą piosenkę z kolegami, niestety nie było ich słychać. Był czas, mój czas.
Moja tajna baza i cały świat. Więc to już poznasz czas. No przepraszam was, widzowie, że dawno piosenek nie było, ale wróciłem i teraz będą nowe piosenki i tak dalej już jest.